Zbyszku, ja mam pytanie. Pytasz mnie jako konsultant, pytasz mnie jako przedsiębiorca, czy pytasz mnie jako menadżer w korporacji?
A, no.
Aha, widzisz?
Jak odpowiedzieć to zależy, nie mówiąc to zależy.
No właśnie, to są zupełnie inne przypadki.
No.
Czy wiesz co, mówiąc zupełnie serio, w opisanym przez ciebie przypadku do zwolnienia jest szef, no i to w ogóle bez dwóch zdań, ponieważ jeżeli pozyskujesz człowieka z rynku i nie dajesz mu żadnego onboardingu, jakby niezależnie od tego, jak ten onboarding jest rozumiany jako pewne szkolenie wstępne, pokazanie, na czym praca polega, przedstawienie standardów i tak dalej, tylko mówisz mu, musisz sobie poradzić, to jest sprawienie, że ten człowiek albo sobie poradzi i pewnie jest takich przypadków na świecie 2%, albo 98% sobie nie poradzi, bo nie będzie wiedział, co robić. Więc szef powinien złożyć wypowiedzenie.
Pójdźmy tym tropem. Przepraszam, pójdźmy tym tropem, dobra? Trochę pochallenge'uję cię, bo to może być ciekawy wątek.